Amir.
Jestem gotowy dostarczać twoje jedzenie, sir.
Amir, dobrze, że jesteś. Musisz dostarczyć mi dwa burgery. Czekam na ciebie w piramidzie.
W piramidzie? Nie ma problemu, sir. Ja potrzebować napiwku, sir. Za dwie minuty będę.
Tak szybko, Amir, jak ty to zrobisz?
Ja być zbudowany inaczej, sir.
Dobrze, Amir, tylko pośpiesz się.
Ja mieć problem, sir. Święty Mikołaj zabrał mi jedzenie.
Zrób coś z tym.
Okej. Ja odzyskać twoje jedzenie, sir.
Wow, Amir, jesteś doskonałym zawodnikiem. Gdzie się nauczyłeś tak bić?
Ja być zbudowany inaczej, sir.
Amir, chyba zasłużysz rzeczywiście na napiwek dwóch złotych.
Dwa złote, złote. Ja być za jedna minuta, sir. O nie pomocy, sir.
Co się stało, Amir?
Zaatakowała mnie mumia. Ja upaść przez mumię, sir.
Amir, wstawaj, musisz dostarczyć jedzenie, inaczej nie będzie napiwku.
Okej, sir, dostarczony.
Dzięki, Amir, ale nie będzie tym razem napiwku.
Brak napiwku?
Dobra, Amir, żartowałem, dostaniesz ode mnie dwa grosze napiwku.
Jupi!